Modna Niepodległa. Moda kobieca w 1920 roku. Wystawa przygotowana w ramach obchodów setnej rocznicy Bitwy Warszawskiej. Moda lat 20. XX wieku kojarzona jest z innymi sukienkami i kapeluszami, dlatego często zaskakuje to, co było noszone przez kobiety w roku 1920. Zapraszam na pokaz mody sprzed 100 lat odległej, ale zaskakująco współczesnej i wygodnej. Zanim jednak zaczniemy, spójrzmy, jak dynamicznie zmieniała się moda w drugiej dekadzie XX wieku. Początkowo nadal mamy długie suknie z wysokimi stójkami oraz duże kapelusze. Stopniowo ubiory zwężają się i odrobinę skracają, zmniejszają się kapelusze. Kiedy mężczyźni poszli walczyć w I wojnie światowej, kobiety zastąpiły ich w pracy jako konduktorki, listonoszki, policjantki. Strój stał się wygodniejszy, spódnica skróciła się do połowy łydki i rozszerzyła, góra była luźniejsza, mniej dopasowana. Jednak wojna wyniszczała kraje, ubrania musiały stać się tańsze i skromniejsze, zwężono spódnicę, a ubiór nie był już tak bogato zdobiony. Bielizna w roku 1920 była inna niż współczesna. Na ilustracji, od lewej strony mamy halkę noszoną pod sukienki, kombinację, majtki łączone z koszulką, zestaw koszulka plus dość długie majtki, koszulę nocną i jeszcze jedną halkę pod sukienkę. Na dole pani w zestawie porannym. Modna sylwetka elegantki z 1920 roku na przykładzie sukni na sezon przejściowy, luźna góra, przepasanie w talii, średnio szeroka spódnica do połowy łydki. Strój uzupełniają buciki na niewysokim obcasie oraz kapelusze z rondami. Żadna kobieta nie wyszła z domu bez odpowiedniego nakrycia głowy. Najczęściej kapelusze miały na ogół spore ronda, często fantazyjnie wygięte. Zdobiono je strusimi piórami, kwiatami, koronkami i wstążkami. Sukienki na lato szyto z lżejszych tkanin. Modne były plisowane tkaniny. Zdobiono je falbankami, koronkami oraz haftami. Niemal niezbędnym dodatkiem był parasol od słońca.
W tym okresie zaczynają się już pojawiać stroje plażowe z dzianiny, często jednak nadal szyto je z materiałów, miały wtedy formę luźnej bluzy przepasanej w talii, a pod spodem noszono pantaloniki. Tu strój plażowy uzupełniają turban, płaszcz kąpielowy oraz sznurowane wokół łydki buciki. Modne letnie stroje szyto także z wzorzystych tkanin, w paski, kratki, kwiatki i kropki, także w ciemniejszych kolorach. Nie zawsze też noszono buty na obcasie. Na obrazku jedna z pań ma bardziej sportowe, wygodne sznurowane buciki. Oprócz sukienek noszono też kostiumy z bluzkami. Żakiety często były dopasowane w talii i miały naszyte duże kieszenie. Jedne przypominały fasonem męskie ubiory, inne były bardziej kobiece. Najmodniejsze były dwa fasony bluzek. Pierwszy typ, koszulowy, miał wysoką stójkę i długie rękawy. Drugi zdobiony był szerokim wykładanym kołnierzem. Oba rodzaje bluzek były luźne i wygodne. Klasyczna fryzura z długich włosów, z przodu zakręcone pukle zachodzą na policzki, tyłem upięte są w kok. Czasem zamiast pukli po prostu podcinano część włosów przy policzkach. Letnie bluzki miały najczęściej prosty krój kimonowy. Szyto je w różnych kolorach i często fantazyjnie ozdabiano. W naszym pokazie nie może zabraknąć sukien wieczorowych i balowych. Te wbrew pozorom wcale nie były długie, miały taki fason jak suknie dzienne, różniły się doborem tkanin i zdobień oraz czasem śmielszym ukazaniem ramion w modelu z ramionczkami. Tu mamy przykład sukien z przejrzystych tkanin zdobionych kwiatkami. Fantazja w zdobieniu i łączeniu typów tkanin nie znała granic, a jej efekty często zdumiewają współczesnych ludzi. Jeśli któraś z pań chciała mieć suknię balową bardziej okazałą, szyto ją z niewielkim trenem. Wachlarz dopasowywano kolorem do sukni. Ubranka dziecięce były krótkie, luźne i kolorowe. W zależności od okazji bardziej lub mniej zdobione. Młode elegantki także nosiły kapelusiki.
Każdy pokaz mody zakończony jest najmodniejszym fasonem sukni ślubnej. Tak jak w przypadku balowych, suknie ślubne nie były wcale długie. Jeśli któraś z pań chciała mieć bogatszą oprawę ślubną, suknię szyto z trenem dodawanym tyłem. Bardzo charakterystyczny był welon mniej więcej sięgający rąbka sukni, upięty w formie czepka, czasem z wianuszkiem z kwiatu pomarańczy. Skromniejsze suknie ślubne nie miały trenu. W przeciwieństwie do modeli francuskich, w Polsce suknie ślubne częściej szyto z długimi rękawami. A oto jak wyglądała ówczesna kobieta na fotografiach zrobionych około 1920 roku. Wyraźnie widać tu omówione wcześniej fryzury, zarówno te z puklami na policzkach, jak i z podciętymi włosami. Na tych zdjęciach panie prezentują eleganckie fasony sukien, jakie były modne w tym okresie. Przegląd mody rozpoczęłam od tego, co było modne w dekadzie poprzedzającej rok 1920. Na koniec moda lat 20. w skrócie. Na początku ustalił się fason z obniżoną talią, jednak suknie nadal były dość obszerne i długie nad kostkę. W roku 1924 suknie stały się ciut bardziej dopasowane. Pojawiają się propozycje skrócenia spódnic, jednak nie jest to powszechnie przyjęte. Klasyczna moda lat 20. W XX wieku zaczyna się od prostych i skróconych fasonów z roku 1925. Powszechne staje się noszenie kapeluszy, kasków oraz ścinanie włosów. W roku 1929 nadal mamy dość krótkie sukienki przed kolano, jednak projektanci znużeni prostotą coraz częściej proponują modele o fantazyjnych cięciach, z dołem rozszerzonym i wydłużonym tyłem. Dziękujemy za uwagę.